Siemka bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Tym razem jesteśmy już w hodowli, nie jest to żaden film z Kielca, nic. Jesteśmy już w hodowli, więc jest to pierwszy film z hodowli od jakiegoś czasu. Od razu na początku chciałem Was zaprosić na sklep futerkowo.pl oraz do subskrybowania kanału, ze względu na to, że brakuje tam, jak sprawdzałem niedawno, 10 subskrypcji do 4000. Na 4000 będzie konkurs, który może od razu po 4000 nie będzie organizowany, ale na pewno będzie jeszcze w kwietniu zorganizujemy go. Ja akurat w hodowli robię wieczorne obowiązki. Zauważyłem, że kamera jest, bo niekiedy sobie kamerę zostawiam tutaj w hodowli. I dzisiaj mówię, że akurat nagram. Mam czas, więc mogę nagrać. Powiem wam, co się zmieniło, bo troszeczkę się pozmieniało w hodowli. No i co, ja tu aktualnie jestem przy mieszaniu paszy. U mnie pasza się składa z mieszanki zbożowej, którą wam zaraz pokażę. Możecie sobie zobaczyć, no to jest słonecznik akurat. Pokażę wam może inaczej. Tu jest mieszanka zbożowa, jest to jęczmień, owsa jest dosyć mały jęczmień, żyto, pszenica, granulat firmy Piastucz. Do mieszanki wchodzi jeszcze słonecznik. No i jak tu widzieliście na początku białe, jest to witamina do paszy Dolmis KR 4%. Więc musimy to sobie wymieszać. Nie mam dzisiaj opaski na głowę. Będzie to trochę uciążliwe, ale wymieszamy. Nie dodaję, mam zioła i w ogóle, ale tym razem nie dodaję, bo miał ostatnim robię tak, że raz dodaję, a raz nie. Mam ranę na ręce, bo mi królik ugryzł. Zaraz wam powiem, jak to wygląda u mnie z tą hodowlą. Ostatni film na kanale to było chyba coś w hodowli. My tam robiliśmy. Z Kielc był filmik. Teraz będę musiał obiektyw przetrzeć. Niedługo możliwe, że będzie też coś nowego do nagrywania. Teraz wam przeszkodzę, bo przetrę obiektyw. O. Będzie coś nowego do nagrywania. Ze względu na to, że kupuję aparat. Możliwe, że kupuję. Więc będzie coś nowego. Tu wam jeszcze pokażę mieszankę, tak ona się prezentuje. Króliki wcinają, aż im się uszy trzęsą. Zaraz dokończę karmienie królików. Zacznijmy sobie może od karzełków. Wykoty były nieudane. Obydwie samice młode porzuciły.
Młode porzuciły, młodych było u jednej chyba 5, u drugiej 4, jakoś tak, wiem, że wszystkie są porzucone, wszystkie... Ta już została ponownie zakocona. Ta nie, ze względu na to, że dosyć agresywna do samca i go tam zaczęła gryźć. Przejdźmy sobie dalej. Samczyk, tu się nic nie zmieniło. Samczyk, potomek Andrzeja, ktoś jeszcze pamięta. Tu jest klatka wolna, tu były te młode i wszystko. Klatka z młodych tamtych mi została tylko samiec i samiczka, samiec jest zarezerwowany, samiczka tylko na sprzedaż. Tu tylko paśnik został i poidło, wszystko jest zdjęte, karmidło potrzebowałem, zdezynfekowane, wysprzątane. Na dole, tu jest klatka wolna jak była, karzełek, baranka, tu się nic w sumie nie zmieniło. Tutaj już połowa królików została jedzenie, siano. Idźmy sobie dalej. Tutaj młode, 5 sztuk. Mniej więcej przed chwilą sobie tak sprawdzałem, tak o. Nie rozdzielałem je jakoś nic, tylko po prostu wkładałem, wyciągałem i jest 4 samiczki, jeden samiec. Samczyk zostaje do hodowli, a samiczki tam jedną też na pewno zostawię, albo dwie. Ja tam resztę sprzedam. Mają miskę, w misce dostają, w karmidle i jeszcze w tym dużym karmidle. Wydaje się, że jest dużo. Jest tu taka sipka wsypana, futerkowo niepełna, tylko one nie dojadają zboża. No i tak to właśnie wygląda. Fajnie rosną. Z rodowodem wszystko będzie. Po matce też dobrej. Przejdźmy sobie obok. Jest tutaj samiczka barana od hodowli Henryka Koca. Jeszcze nie udało mi się zakocić ze względu na to, że no nie chcę samca przyjąć. Zaraz wam pokażę również nowy nabytek. Nowy nabytek, tylko on jest dosyć taki lekko do mnie agresywny, no ale wyjmiemy. W paszę wsadzimy. Od razu im damy też jeść. Nowy nabytek. Teraz sobie wyjmiemy, tylko jeszcze pokażę, tu jest samczyk, wiadomo. Przechodzi on welinkę, tym się nie martwcie. Welinka jest czesany, żeby ktoś mi nie zarzucił, że nie jest czesany, bo pewnie znajdą się takie sobie, jest czesany, tylko no... Tylko się nie da tak co chwilę czesać. Dobra, jestem po małej przerwie. Wracamy. Pokażę wam ten nowy nabytek. Nowy nabytek jest to nic innego jak samiczka baranka barana. Żeby ktoś nie powiedział, że to jest karzełek. Ona jest nudzilika, no boi się. Samica barana francuskiego z hodowli, znaczy hodowla no, nie jest zarejestrowana, ale ma rodowód.
No i co? Zaraz wam też powiem smutną wiadomość. Jest ona z początku maja, jakoś tak, więc już można byłoby ją kryć, będę krył. Powiem wam taką smutną wiadomość, że ta samica, co tutaj była, niestety zachorowała i padła. Szkoda, bo ona miała termin na 4 kwietnia. Byłyby młoda, a tak to troszeczkę szkoda. Nic się nie zrobi, natura w końcu. Ktoś zapyta, dlaczego padła. Wraz zaczęła w ciągu jednego dnia się stało rano, tak zaczęła ciężko oddychać. I wieczorem przychodzę, to już po prostu leżała już, no padnięta, no szkoda, bo żadnych młodych po niej nie mam, nie miałem. Powiem wam tylko tyle, że ta samiczka jest po rodzicach od Dawida Wróbla. Od Dawida Wróbla, rodzice są jej. I no i tyle, no. No i do góry, bo jeszcze góra jest. Dawno nic do góry nie było, teraz jest. Trzeba sobie po drabince wchodzić. No do góry są te młode, co tam zostały. Jest tu samczyk. On za niedługo pójdzie na sprzedaż. Zarezerwowany jest. Tu się trochę ciężko otwiera. Samiczka, która jeszcze jest na sprzedaż, 50 zł z rodowodem. Nie zamkniemy sobie, damy im paszy. Damy sobie im paszy. Generalnie wszystkim daję po jednym kubku. Znaczy do sztuk pojedynczych. Ale że to są młode, więc one potrzebują więcej trochę. No tak daję. No równo. Chciałem was też również przeprosić, że tych filmów z hodowli jest teraz mało. Ale za 2 tygodnie mam również egzaminy. No i nie ma też czasu w ogóle, teraz mało jest czasu. Mało mam czasu na wasze filmy, ale no staram się chociaż wam raz na jakiś czas coś wstawić, żeby tego kanału nie zostawić pustkami. No i sztuką pojedynczym damy takie coś. Chodzi mi tutaj właśnie o dół. Jeszcze wody muszę podać, wodę mam w konewce, to zaraz dam. W hodowli aktualnie na nie wiem ile sztuk. <laughs> Zaraz sobie powiem wam, bo co chwilę się tu zmienia, co chwilę coś pada, znaczy nie pada, ale co chwilę no zmienia się po prostu. Samica wiem, że ma dobry apetyt. Moją mieszankę złożoną je <laughs> bez problemu, więc jest, nie ma problemu z tym. Jak w sumie wszystkie. Aktualnie królików, zaraz powiem wam, tu są dwa.
2, 3, 6, 6, bo tu młodych 5 i jedna samica, 6, czyli 9. Tutaj w tych 4, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 królików, w tym jedna samica kotna i na dniach będzie, mam nadzieję, że uda mi się te dwie samice barany niebiesko zakocić. Dam sobie teraz moim uszatym królikom wody. Tutaj naprawdę no, mogę na jedna GoPro na głowę założyć. Chciałem was też również przeprosić za to, że niekiedy kamerą nie uchwycę czegoś. Ale mam takie coś, że jak nagrywam, zapominam po prostu, że nagrywam. Że w ogóle kamerę mam. No. Woda aktualnie jest bez witaminy, chociaż w poidłach jest witamina, ze względu na to, że jak zazwyczaj mają już wszystkie mało wody, robię witaminę, wlewam do wszystkich i potem przez 3-4 dni wlewam tylko samą wodę, żeby ta witamina tam się rozpuszczała i w ogóle tak o tam przyjąłem sposób. Tu jeszcze damy samicę również. No, samica już się, można powiedzieć, że ta nowa zaklimatyzowała. Najważniejsze jest, że jest zdrowa. Nic się nie dzieje. Tu zamontowałem te dwa poidła, bo tu dwóch poideł nie było i w ogóle to jest kubka siana, bo koszyka nie mam. No i co mogę wam jeszcze w zmianach powiedzieć? No nic w sumie. Nic w sumie wam więcej nie powiem. Dużo osób również do mnie pisało na stronie, mojej stronie hodowli, którą serdecznie zapraszam. Nie odpisuję tam za często, bo ze względu na to, że tam na tej stronie tak często zaś nie bywam. Więc jakby ktoś pisał na tej stronie, to niech po prostu do mnie napisze Kubaa Krawczyk. Bo na tej stronie tak mówię, jak ktoś chce szybko jakieś odpowiedzi, nie odpowiem szybko, bo ja tam jestem <laughs> raz na kilka dni. Na tej stronie sobie wejdę, popatrzę na wiadomości dopiero. I co mogę wam jeszcze powiedzieć? No i w sprawie tego konkursu, bo ktoś się zapytał może jakie będą zasady w ogóle zasad. Mam tam kilka jakieś wymyślone. Nie będzie to jakiś skomplikowany, mam nadzieję, myślę, że na grupie zrobimy po prostu konkurs na grupie. Więc kto jeszcze z moich tutaj widzów nie jest na grupie, moich hodowla pełną parą, to zapraszam, bo konkurs właśnie się odegra na tej grupie. Link będziecie mieli w opisie, więc jak ktoś chce wiedzieć, kiedy konkurs będzie w ogóle, to zapraszam serdecznie na grupę, bo tam wszystko będziecie systematycznie wiedzieć i nie będziecie musieli pytać mnie albo po prostu dopytywać mnie.
Co bym tu jeszcze powiedział, bo jeszcze mam kilka minut. No młode, no tak jak mówię, tam będą na sprzedaż, na pewno zostawię sobie samiczkę samca, a dalej to już nie wiem. Wiecie, młody tam pije. Młody 8 było, 8 ich było, 5 zostało przez... Może przez te pogody, albo po prostu samica nie dała rady, też już samica ma 2 lata, więc już nie jest też młoda samica. Ktoś chociaż może ktoś z nas znajdzie się osoba w komentarzach, co powie, że jego samica ma 5 lat, no może nie 5 lat, przesadziłem 3 lata i odchowała na przykład 14 młodych, bo pewnie znajdzie się, może taka sytuacja była, nie powiem, że może nie. Ale u mnie akurat samica, zależy też od samicy, u mnie akurat samica zostawiła 5, cieszę się, bo nie lubię, jak samica ma dużo młodych, na przykład ten 13, bo potem wszystkie są nierównoległe, tak to wszystkie, jak widzicie, tutaj są równe. Wszystkim młodym fajnie uszy popadały szybko. No super po prostu. Do tych karzełków to zobaczymy, jak zaś zmarnują wykoty, to ja po prostu sprzedam i za to kupię kilka samic do barana. One są takie agresywne się zrobiły po tych wykotach. Gniazda porozwalały, młode pozjadały. Szkoda, bo byłoby trochę karzełków. No ale nic, dobrze, chociaż ta jedna się udało zakocić. Drugą na dniach będziemy próbować. A myślę, że z takich zakotów też wam nagram filmu. Dawno żadnych takich filmów nie zakotów nie było. Ja się z wami będę powoli żegnał, bo też lecę do domu. Jest godzina aktualnie 19:08. Jest to czwartek, myślę, że ten film dostaniecie w piątek. W piątek, bo już dzisiaj tam go zmontuję, a jutro sobie go dodam. Posklejam dzisiaj go i w ogóle. Kto jeszcze ogólnie nie widział film z Kielc, zapraszam, link też w opisie będzie. Troszeczkę się na tym film namęczyłem, namontowałem, ale się udało. Więc ja się z wami żegnam, zapraszam do subskrybowania, bo wiem, że dużo osób mnie ogląda, a nie subskrybuje. Do łapkowania odcinków, do udostępniania filmów, żeby jak największa ilość osób widziała właśnie mój kanał. Ja się z wami żegnam, łapkujcie, subskrybujcie. I co, trzymajcie się, cześć, widzimy się w kolejnym odcinku. Piona!